Siemka, siemka. Nie było filmików ostatnio, ale lecę do Polski. Jestem już w autobusie na lotnisko. Samochód zaparkowany. Gdzieś, gdzieś, gdzieś tam.
Gdzieś tam.
Jest nerwówka.
Nie ma. Uratujemy delfinki, zadbam o niego.
No. Monikę już znacie, czyli wiecie, że,
To jest dlatego się denerwuję właśnie.
że jest ten, nie?
Nerwówka.
Że jest, no. Nazwijmy to, że jest nerwówka. Do zobaczenia w samolocie. Samolot opóźniony. Godzinę na razie. Jest kawka. Monika poszła zajarać. Było trzepanko. Zabrali mi mój nabój. Jak pamiętacie, może zwróciliście uwagę, na tym łańcuszku miałem taki nabój srebrny, który dostałem od Jasona. Zabrali mi, bo to nabój. Kumacie to? Ale, ale będę wypisywał taki wniosek, to kosztuje dziesięć funtów i przy powrocie będę mógł to odzyskać. No, dziwna sprawa, nic nie poradzę. Zabrali mi sok dla taty, pół litra soku, także czekamy na samolot i jestem zmęczony już. Summa summarum chyba wolę jechać z Anglii. Może dłużej, ale bez takiego stresu. Do później.